Witam was, jestem Macias, no teraz zacząłem nagrywać, jest dzisiaj ze mną Giermaniak. Przywitaj się.
Tak, witamy was serdecznie, to zacząłeś nie tak późno.
No.
Dobra, także level pierwszy, zaprowadź mnie, bo ja się nie znam na ten parkour.
Podchodzisz tu i klikasz.
Gdzie byśmy mogli zacząć? Aha. O, czyli wchodzimy sobie, dobra, to wchodzę.
No i tutaj, gdzie ty jesteś?
Okej, jest. O, jestem tutaj, dobra. Oko pozwala mi na cofanie się, czy...
Nie, oko ci pozwala na, że widzisz innych graczy, ale tego ci nie radzę, bo będziesz miał lagi.
Aha, a piórko na co mi pozwala?
Piórko to, jak to, że teleportuje prawym chyba zapisujesz, a lewym tego, że...
A, dobra, już się skułem.
No.
Także słuchajcie, opowiedz mi tak mniej więcej o swoim kanale, z czym twój kanał się zajmuje, jak co głównie chcesz nagrywać, ile ten kanał już trwa mniej więcej.
Tak, trwa mniej więcej, nie wiem, z 3 tygodnie.
Ej.
Nagrywam... Zacząłem od speed artów, tak jakoś, nie wiem, lubię to i po prostu od tego zacząłem. Potem jakieś małe gameplaye, tam z Devil May Cry'a czwórki na początku wrzucałem, no ale mi się save zrąbał i nie będzie z tej serii. No, przynajmniej najraz.
Ach, kurczę. To może być trochę mało interaktywny materiał, ponieważ ja nie jestem dobry w parkour. Kurde, no nie, nie wiem kiedy i wiesz, ile wcisnąć, no naprawdę.
Ja też nie jestem za dobry, także się nie martw.
<laughs> Dobrze, to mnie pocieszyłeś, powiem ci. Także widzicie, nowy kanał, osiągnąłeś ile już mniej więcej subskrypcji?
52 dzisiaj wbiło.
No to ładnie powiem ci, ładnie powiem ci.
No.
O!
I
Nagrałeś tak nawet specjalnie vloga dla mnie, żeby z informacją o tym, że jesteś chętny na takie, więc to jest pierwsza osoba.
tak, wczoraj.
I osoba, która zobaczy tam też dużo jakby pozytywnych komentarzy, po prostu nagram z nią też, będę nagrywał z nią częściej, albo po prostu jeżeli będzie mało chętnych, to w ogóle będą się powtarzać. Nie no, naprawdę.
<laughs>
Nie umiem w to grać. Zobaczcie sobie jeszcze tak w ramach tego, jaki mam skin, taki sobie pobrałem. O, taki Kaczor Donald, także jeżeli macie umiecie, potraficie to robić, na pewno z osobę, która mi zrobi jakieś tam skina fajnego.
Ej, to chodź może na łatwiejszego, co?
Dobra, skacz, bo jesteśmy razem tutaj.
To jest niby... Nie, to jest łatwe, ale chodź na jedynkę.
A ty jakie zapodałeś? Hard? Jezus, dobra.
Klikasz tą tabliczkę.
A gdzie się można cofnąć?
To znaczy, to była jedynka, ale tutaj czekaj, 20 któraś to była taka łatwa.
Na jedynkę.
Że tylko na zwykłym skoku.
Dobrze.
21 to chyba było. A może nie?
21 jest, no.
Ale to też nie...
A no chyba nie. <laughs> Trudne to, dobra. A może nawet nie, dobra, skacz. Bo to nie możemy tak... Ten taki ogień jest, jak skoczę na tą płytkę.
No bo to zaczyna liczyć czas. No i nie skończyłem o swoim kanale. I się zrąbałem. Dzisiaj nie mogę się skupić.
No, śmiało, nabijaj.
<laughs>
Nie przeszkadza.
Tak.
No bo jak gramy parkour, to jest takie słabe, wiesz, ale nie mogliśmy się dogadać do kwestii gry, więc tutaj Minecraft to jest takie najłatwiejsze. W sumie nie, no nie jest taki trudny, ten, łatwy ten parkour, trudny ten parkour, dobrze.
No, to tak. Dzisiaj nagrałem tam z GTA taki odcinek, nie wiem, 23 minuty miał chyba.
Też.
Z GTA San Andreas oczywiście.
Co tam jeszcze mogę powiedzieć o tym kanale? No nie wiem, no te speed arty. No o, będę kontynuował
Także jeżeli jesteście zainteresowani taką... Jezus Maria, no spadłem.
serię vlogów będę...
Niemożliwe to jest, po prostu niemożliwe.
Serię vlogów będę kontynuował, tak.
Vlogi będziesz też... Czekaj, ja teraz sobie pójdę szybko.
Wiesz co, ja idę znaleźć to łatwiejsze.
Bo tak będę... O, może...
Zaraz ci powiem.
A to nie jest takie trudne.
Ale nie, któreś to było takie bardzo fajne. To nie to.
A. Spodziewam... A, bo to nie jest, dobra, to nie jest speedrun, tylko parkour, czyli to trzeba trochę wolniej.
Tak, to jest parkour akurat zwykły. To chyba był 22. Nie.
To jest za sobie jakieś znane osoba, czy po prostu takie...
Nie, to jest taki mniejszy parkour, nie żadnej znanej.
O, Jezu, nie umiem.
To tak przy...
No nie, po prostu... Albo mi spacja działa, albo jestem upośledzony. Nie. Ja już widzę te hejty, wiesz.
O, nie. Tak, 24.
Rozumiem, że jak wygracie tam ileś tam lat w tego Minecrafta, a ja...
24 chodź.
Kiedy ta gra wychodziła.
Ja gram od 1.3.
Dobrze, jeszcze dobra, dobra, skułem się, dobra.
No,
24. Ile?
no, ja gram od 1.3, od bety.
24 mówisz, tak? Dobra.
W Minecrafta.
Spoko. Jeżeli mi się będzie chciało, to dam wam w opisie po prostu. Oj, 24, 21, 20. Aha, bo to idzie w tą stronę, dobra.
No.
To wam dam link do tego serwera, jeżeli byście byli zainteresowani. Jest... Co parkour med jest od 24 do 20 poziomu. What the fuck?
Ale easy, zielony.
Który to był? Zielony, no to jestem, nie? Zielony. Chodź tutaj, chodź spawn.
Czekaj, bo już prawie przyszedłem.
Nie wiem. Pomarańczowy. Który to, jak to odróżniasz? Zielony to będzie tutaj. 24, dobra.
Ty, no wyszedł.
Musiałem wejść w coś innego. 27, 25, 24, tak, rzeczywiście.
No, a ja wyszedłem, żeby ci pokazać.
A, to ten się wydaje łatwiejszy rzeczywiście, no.
No. To nie wiem, o czym może dzisiaj taki temat poruszymy, bo ja już chyba wyczerpałem na razie.
No w sumie tak sobie będziemy też rozmawiać, wiesz. O zainteresowanie. Jaką premierę może czekasz takiej najbliższej, to co będzie też na pewno myślę, że Grand Auto 4. Posiadasz jakąś konsolę?
Tak, Xbox.
Czy głównie platforma?
Xbox.
Xboxa, no to no właściwie się zastanawiam, wiesz, ja też Xboxa i czy nie kupić kolejnej serii GTA, no niestety na Xboxa z takiej racji, że opóźnienie na PC-ta będzie około półtora roku.
No i to duże jest opóźnienie.
Jezus Maria, półtorej roku taka gra to jest masakra dla PC-towców.
No.
Nie jest to wyobrażałem, no ale niby chcą, wiesz, bardziej dopracować, no to może jakiś tam argument jest w sumie, bo wiesz, jak to ma wyjść na tą generację, no to wiesz, o co chodzi.
No.
Zrobią, jak wyjdzie nowa generacja, to po prostu zrobią, o! Czekaj, jak będzie nowa generacja, to co zrobią, wydają jeszcze wtedy na nowe konsole?
Nie wiem.
Czy po prostu
To jest dziwne trochę. Spadłem.
będzie ciekawe. Bo masę plotek a propos tej gry, także mówią, że już mają dużo zrobione. Na pewno ciekawe, bo to jest coś innego. Mam 4 kampanie.
Ty, a w ogóle ostatnio...
Jezus. A propos takich, wiesz...
No mów.
Ostatnio jak byliśmy z kumplami, tam coś rozmawialiśmy o Asasynie, to stwierdziliśmy i to gdzieś pisali na jakimś forum też, że chcieli Polacy napisać do Ubisoftu, żeby zrobili w Polsce Asasyna, czaisz to, co to by było?
Nie, mów, mów, spoko.
Ty tak,
Ale jak asasyna w Polsce, co przez to rozumiesz?
no, że tak na przykład jak się dział w Rzymie i tam w ogóle tak i tak dalej, nie?
A, czyli takie sceny ten, tak?
Żeby był, rozgrywa akcja by się w Polsce.
Wiem, w Polsce, no ale to historia Polski to tam.
Ale tak wiesz, no właśnie, na przykład ty tam
No to nie byłoby złe, bo to też jest dobra historia, wiesz. Tam Mieszko i tak dalej, no to by było dobre, dobre.
grasz, jo, i bitwa pod Grunwaldem.
A nie, to jest masakra, nie
<laughs>
<laughs> No to wiesz, to było też na pewno ciekawe. No ale jak chcą historię popychać cały czas do przodu, to wiesz, no to...
To może...
Ale dziwnie, bo jak przeszedłeś trójkę, to ona się tak strasznie zaczęła, więc
Nie, jeszcze trójki nie przechodziłem.
ciężko będzie stwierdzić, czy w ogóle będziemy się wcielać w jakiegoś bohatera, czy będziemy, ja w ogóle się poruszyć po jakimś tam wyspie, bo tam, no nie będę ci spoilerował, ale ktoś zna to wie, jakie jest zakończenie takie troszeczkę, no niby z jednej strony otwarte, tak jak to było zawsze, ale z drugiej strony takie trochę jakby już koniec niby, takie, że nie wiedzą rzeczy, a może zrobimy, może nie, ale tak się na tyle dobrze się sprzedała gra, że po prostu, no, tutaj mówią, że już tworzą, już są prace nad kolejną serią.
Nie, nie mów, nie mów, nie mów.
Także słuchajcie, masakra. Chcę to przejść, po prostu muszę.
Ty, to ja zawsze jestem pod końcem.
Ale jak jeszcze poruszamy jakiś temat...
Ja zawsze jestem przy końcu i spadam.
O Jezus Maria, tego jeszcze jest do góry. Ja połowę ledwo przechodzę, nie? Te takie podstawowe klocki, co są tutaj. Mógłbym sobie frapsa trochę wyżej ustawić, no wiesz, to no ale trudno. No, także tak to wygląda. Jeszcze tam oczywiście link do kanału w opisie znajdziecie. Także fajnie, czekam aż więcej też filmów wrzucisz, zobaczymy co tam. No. A propos Xboxa to fajnie było też nagrywarkę, bo jak to GTA nagrać, no to... Kurde, no niemożliwe! Zawsze się tukuje, albo sobie wiesz, za mało dam, albo...
Nie, ja tu całe prawie na zwykłym skok przychodzę, tylko że jak fuck, jak jest podwójne, to daje speeda.
Nie, to jest po prostu masakra. Nie, no kurwa. Mi się coś, klawiatura pieprzy i to jest niefajne.
Ale mi też trochę, wiesz. Tylko ostatnio nie ma funduszy, żeby kupić nowy.
W sumie to... O, pewnie trochę ten serwis inspirowany tego z KKF-a, że są te oczy, że można się cofać. Pokazuje graczy, bo to w sumie on niby wymyślił coś takiego, tam była jakaś w ogóle drama niby.
Ale to... Jo, ale to miało być wspólne, nie? Podobno. No, bo on to tam z kimś robił.
Niby tak, się Czyli ja tam nie wnikam w te minecraftowe ich problemy, naprawdę na świecie jest wiele więcej jakichś tam <laughs> większych problemów niż jakiś problem serwera, że się kłócą.
No. O, właśnie, kup...
Wymyślił. No ale wiesz, to są pieniądze, to jest biznes, słuchaj, tam jest masa SMS-ów, oni, wiesz, to co zarabiają na YouTube w porównaniu do tego, co zarabiają na... Już nie chcę nikogo, wiesz, tak jakoś oceniać, tylko co zarabiają na serwerach, to jest po prostu dopiero, to jest po prostu kłótnia, nie? Oczywiście nikogo nie posądzam, no bo każdy się bije o swoje i bardzo dobrze, no. Ale to co no, wiesz, na serwerach tam zarabiają, to naprawdę na wszystkie premium i tak dalej, no.
Nie! Byłem już tam u góry.
Słyszałem, ja tak słyszałem. Aha, bo ty myślałem, że mówisz, że nieprawda to jest.
Góry byłeś, a ja już... Ja będę... Nie! No nie! Nienawidzę tego parkura! Parkour to jest rzecz, którą nienawidzę. Że mnie tu wyciągłeś, wiesz?
Dobrze.
Tylko sobie <laughs> grzecznie Battlefielda nagrywać.
Poczekam.
Albo jakiś... W ogóle miał być normalnie ten, SG, prawda? A tutaj no nie! Normalnie, ale to będzie ciekawy odcinek. Może jakąś inną mapę, co? Bo mi się srać chce tą mapą.
No dobra, to chodź.
Nienawidzę zielony. Dobra, ostatnia próba, nie? Ostatnie podejście.
O właśnie, czekaj, coś chciałem się zapytać.
Ej, pierdolę, bo mi W nie działa, nie działa.
Coś chciałem się zapytać.
Jakby nie mogli na shifcie dać. Ja się chciałem zapytać ciebie?
Nie, ja się chciałem coś zapytać. Ale nie wiem co.
Czy ty mnie? No pytaj, pytaj.
Właśnie nie pamiętam.
Aha, nie wiesz co.
Zapomniałem.
No to dobre.
Nie, ten jest za trudny. Szukam jakiegoś łatwego parkura, wiesz?
Nie no, to jest łatwe.
Ale takiego, bo mówisz, że idziemy na inny.
No po prostu nie mogę, nie, wychodzę.
Chodź na 20.
Gdzie jest ten spawn? Kliknij, aby do spawnu powrócić. No 20 mówisz. Także to jest, słuchajcie, taki materiał, no cóż, nie udało nam się na SG, bo Wertezowi wywaliło serwer. Warto, jeśli nas oglądasz, a pewnie nie, no to wiedz, że źle się dzieje i słuchaj. Nie wiem, czemu ci wywalił ten serwer, nie mogliśmy sobie pograć.
Tak, jesteśmy na ciebie zły.
Kulturalnie. Byłoby to na pewno ciekawsze niż to, że ktoś lami w ten parkour. Bo może ty tam, wiesz, jakoś ciekawie grasz, ale ja naprawdę nie umiem grać.
Ja też nie umiem grać w parkura.
Także to nie jest...
Ale
No to żeśmy na odpowiedni...
czasami.
Oj, to niby jest takie łatwiejsze.
No, ale ja tu już byłem tam u góry.
Kurde, no po prostu nie umiem. A, bo to chyba trzeba... O, bo ja wiesz, jak przechodzę każdy element, wiesz, zatrzymuję takie... Szybkie bacze puszczać.
Ja też próbuję, ale wiesz mi, ostatnio nie wychodzi to.
No właśnie. Yeah, dobry jestem, nie? <laughs> Patrz, jak jestem daleko, to jest normalnie, wiesz. No nie! Jak to jest głupie, bo to mi się w czasie lotu zatrzymuje.
Też tak mam.
Kurwa, ja się twórcy po chuj zrobił to W. Nie mógł zrobić shift, normalne bieganie, wtedy to by było łatwiej. No niby to jest... Kurde, no nie! Jak przytrzymam to przyspieszę, ja mam takiego rage'a. Nie! Mi by się nie chciało na pewno tego oglądać. Jeżeli to oglądacie, to naprawdę podziw. Ludzie, nie!
Albo będą oglądać tylko z tego powodu, żeby sobie posłuchać, jak się wkurzamy.
Ale naprawdę. Nie. No to też nie jest miłe, wiesz? Kurde. Nie, dobra, już nie powiem, nie.
Jest! Jest! Udało mi się! Przyszedłem!
Co ci się udało? Przecież wróciłeś.
No.
Tak? To jesteś pro.
Przejdę jeszcze raz.
Naprawdę.
Akurat ten jest łatwy.
Nie. <laughs> Mamo, ja chcę Tomka, no. Ja pierdolę, dobra. O, muszę to przejść. Mój pierwszy byłby to... Nie! To musi być... Ja! To będzie mój pierwszy parkour, który bym przeszedł.
Nie!
W życiu. Nie, to może raz parkour, nie. Czy to jest kurwa niedojebany system, niedojebany.
Ty no i nadal nie pamiętam, co chciałem się ciebie zapytać.
Nie wiem, ale względem tego kanału to...
To jest słaby, nie subujcie go.
No. Także... <laughs> Nie, no, rozbijasz się, także... A, trzeba cię wesprzeć, także subskrybujcie. Także o. Jeżeli po prostu oczywiście jeszcze macie jakieś zgłoszenie, to albo pod wideo, w którym robiłem to, mówiłem o tym, albo po prostu pod tym filmem też kolejne zgłoszenia. Jeżeli jesteś na przykład nową osobą na Zogusą. Jest, dobra. Teraz cicho, stary. Teraz cicho, stary.
Dobra. Patrzę na ciebie.
Jest.
Dobre, dobre. Teraz dawaj na speedzie.
O! Ja teraz się zastanawiam. Ale gdzie mam?
Na te schódki.
Na ten schody.
I dawaj znowu na...
Te schódki, dobra.
Nie!
<laughs> Ty, ale patrz, gdzie spadłem. <laughs> Nie, dobra, to jest nielogiczne.
Idziemy na inny?
O. Nie, dobra, ja chcę to przejść, ja muszę to przejść. Żeby nie wiem, co mówili, ja muszę... Ja się uparłem na tą mapę, po prostu.
Nie!
Dobra, teraz ty, a ja będę się skupiał.
Dwójka jest bardzo łatwa.
Kurwa, ale...
I to jest naprawdę bardzo łatwe.
Aż mi 24 jest łatwa, tutaj widzę, że takiego jebacza żeś... No nie, nie! Kurde, tak byłem daleko, stary, no jebłem,
Ale jak dwójki nie przejdziesz, to cię wyśmieję.
spację. Ktoś nie dojebał tej gry.
Jak dwójki nie przejdziesz, to cię muszę wyśmiać.
Dobra. Ja przejdę, jak jest łatwa. A nie, no przecież jestem w wodzie, ludzie. Czasami ten system jest tak niedojechany, że... Dobra, nie będę obrażał, bo sam jestem. Kurwa, nie, nie, disconnect.
Wyszedłeś?
Chciałem zrobić, dobra. To spawn, kurwa, sami sobie. No fakt. Adekwatnie do tego, co tutaj się stało. Także słuchajcie, kanał oczywiście w opisie. Głównie też kierujesz się też Minecraftem jakoś tam na swoim kanale też?
Czy ja wiem.
Czy bardziej byś się skupiał?
Bardziej chyba na innych grach. Ale Minecraft od czasu do czasu się pojawi, bo to jest bardzo fajna gra.
Ale grasz też.
Nie, no podoba mi się ogólnie tak na początku jakoś tak...
Mówisz, jak jedynkę nie przyjdę z ten nubek, ale ta jedynka jest trudna.
Dwójka!
Powiem ci.
<laughs> Mówiłem dwójka!
Mówisz jedynka. Jedynka jest łatwa, żeby mówił.
Nie, zdaje ci się.
Mi tutaj... Tak mówiłeś.
Zdaje ci się.
Dobrze. Zajmie ile ten materiał trwa?
Nie, 15 minut.
Godzinę? Normalnie. A, no to dobrze. A, no to rzeczywiście, to nie jest łatwe. Jeszcze jakieś trzaski są, Boże, ktoś tu nie wiem co robi. Ale ten klocek był trudny, który teraz zaliczałem. No kurde jego mać. Ale wiesz, za pierwszym razem byłem już daleko, prawda?
No. Tak, pozwolę ciebie.
Musisz mnie pochwalić. No tak, po chuju fest byłem daleko.
Wierzę w ciebie.
No, rozpędziłem się. Kurde, bo mi zasłaniasz tą swoją zbroją.
No.
Ty już przeszedłeś?
O, to ja mogę taką recenzję gry mówię zrobić, książki.
To miał najlepszy... Najlepszy...
Jak ktoś by chciał przeczytać jakąś, a nie wie jaką.
No, to ja tak, ja polecam, nie? Wszystkie części, wszystkie tomy Igrzysk Śmierci.
<laughs> Przy ostatnim, nie?
<laughs> Wszystkie tomy Igrzysk Śmierci, no bo jest to jedna z lepszych.
No kurde. No, świetna książka. Zresztą film nawet też się udał, powiem. Druga część wychodzi tego filmu.
No.
Będzie gdzieś tam.
Ale książka i tak na moje lepsza.
Jest to kręcone. Zawsze książka jest lepsza, tak mi się wydaje. No ponoć, że Hobbit był lepszy od książki, niektórzy twierdzą.
Mhm.
Ten film, który tam, ta pierwsza część była teraz.
Książki nie czytałem.
No ale... No, powiem ci, że...
Przeszedłeś!
Jest! Słuchajcie, brawo!
Gratulacje.
Przeszedł pierwszą mapę. Jest, dziękuję wam wszystkim bardzo serdecznie. To był pierwszy odcinek z pierwszym widzem nazywającym się Macias 1398. Link w opisie do kanału. Także Kaczor Donald Giermaniak żegna was bardzo serdecznie i proszę was, żebyście mi dali jakiegoś skina, bo normalnie nie będę youtuberem, po prostu wstyd, że...
To zaraz ci mogę zrobić.
Tak, to dzięki.
No dobra, no to ja też się żegnam.
Zobaczymy, kto lepszy.
To cześć.
A...